We Fleszu Czaplinka. Ważna rocznica. Koncert patriotyczny. Pol'and'Rock na kolejne lata. Biegowo w Siemczynie. Eko Walentynki. W naszej gminie miały miejsce ważne obchody.
siedemdziesiąta dziewiąta rocznica wyzwolenia Czaplinka. Rozpoczęliśmy o godzinie dziewiątej rano w Kluczewie. Tam był zapomniany pomnik poległych żołnierzy w walkach o Kluczewo. Później mieliśmy mszę w kościele. No i w tej chwili obchody główne na cmentarzu tutaj w Czaplinku. Także bardzo dziękuję, bo były również wojska rekonstrukcyjne i dziękuję Stowarzyszeniu Rajtar z Piły, które wspomogło nas i pięknie to wszystko wyglądało. Oprócz tego również bardzo chciałem podziękować jednostce Zbudowa, która również dała swoją kompanię.
Dlaczego te obchody są takie ważne?
Trzeba pielęgnować tradycję, trzeba pielęgnować pamięć o tych, którzy walczyli za naszą wolność.
Wyrażanie szacunku dla bohaterów to najlepsza lekcja historii. Podniosła atmosfera panowała także w naszej hali.
Odbędzie się koncert patriotyczny poświęcony pamięci gimnazjalistów poległych podczas Powstania Styczniowego. I będą to oryginalne pieśni powstańcze w wykonaniu naszego ukochanego Teatru Varieté Muza z Koszalina. Oprócz tego na scenie wystąpią dzieci ze Szkoły Podstawowej w Czaplinku oraz Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Czaplinku, a koncert poprowadzi burmistrz Czaplinka Marcin Naruszewicz oraz Jarosław Barow.
Dlaczego nasza młodzież wzięła udział w koncercie?
No bo jednak trzeba pamiętać o ludziach, którzy no jakby walczyli, tak, za Polskę.
Trema była?
Jest lekki stres, ale się cieszymy. Tak.
Mówienie o historii bez fałszu. W Urzędzie Miejskim odbyło się ważne spotkanie dotyczące najpiękniejszego festiwalu na świecie.
Jesteśmy w bardzo ważnym momencie, gdzie będziemy rozmawiali o naszym zbliżającym się wielkimi krokami najpiękniejszym festiwalu świata, czyli Pol'and'Rock, wydanie trzydzieste. I nie tylko będziemy mówili o festiwalu, ale będziemy także mówili o przyszłości festiwalu. I teraz oddaję głos naszemu gospodarzowi.
Dokładnie. Jest to dla nas bardzo podniosła chwila, ponieważ y, najpiękniejszy festiwal może się odbywać w najpiękniejszym zakątku na, naszego kraju, czyli w gminie Czaplinek. To jest dla nas wielkie wyróżnienie. Bardzo się cieszę, że za chwileczkę nastąpi podpisanie na kolejne trzy lata. To się stanie faktem, że y, Czaplinek będzie mógł y, dzięki temu również skorzystać z niesamowitej promocji, bardzo pozytywnej promocji.
Dzięki takim wydarzeniom u nas wszystko gra. Po raz kolejny w Siemczynie miała miejsce sportowa impreza z patriotycznym przesłaniem.
Dzisiaj spotkaliśmy się na kolejnej edycji, już czternastej biegu imienia e, chorążego Kazimierza Masiowskiego.
e, który to upamiętnia po prostu zdobycie tych ziem. Rozpoczynamy od biegów dziecięcych, e, od najmłodszych lat, już od trzech lat, aż po siedemnaście lat i biegniemy właśnie w intencji chłopaków, bliźniaków, którzy chorują na białaczkę. Później będzie bieg główny o godzinie dwunastej, w samo południe startujemy na pięć kilometrów, bieg i marsz Nordic Walking.
Co sprowadziło uczestników na start?
Bo lubimy sport, aktywnie spędzamy czas, ćwiczymy. No i ogólnie fajna inicjatywa.
Dla mnie to będzie niespodzianka, ale liczę, że dam radę.
No, pomagać można, przebiec się z innymi zawodnikami.
Każdy powód do biegania jest dobry, ale patriotyzm i pomaganie innym są najważniejsze. Tradycyjnie na czaplineckim rynku odbyło się ważne, ekologiczne wydarzenie.
Jest to już ósma edycja Ekowalentynek, która jest realizowana w naszej gminie, a oczywiście ma na celu ochronę środowiska. Zbieramy tego dnia baterie. Włączają się w tą akcję wszyscy, nie tylko mieszkańcy, ale również szkoły. Co roku bijemy niesamowite rekordy, a tak jak powiedziałem, to już jest ósma edycja. Mam nadzieję, że tych edycji będzie jeszcze bardzo, bardzo wiele. Ta akcja potrwa do dwudziestego drugiego kwietnia, czyli do Dnia Ziemi i wspólnie z gminą Czaplinek włączyła się w to również spółka Zakłady Gospodarki Komunalnej, która również przygotowała piękne atrakcje, a u nas dzieci za to, że oddają baterie, dostają lizaki, coś słodkiego. Także piękna inicjatywa, a przede wszystkim pod względem edukacyjnym jest to bardzo, bardzo ważne, ponieważ to młode pokolenie później będzie również wpływało na to, jak będzie wyglądał nasz świat.
Czy akcja przyniosła skutek?
Akcja się rozpoczęła o godzinie dziesiątej, a jak możemy spojrzeć, tutaj jest ich po prostu dużo, potężna ilość baterii. Spodziewamy się jeszcze zdecydowanie więcej i oczywiście jak najwięcej.
Dzieci były przygotowane.
No po prostu ja zbierałam, bo zużywałam i chowałam do pojemnika, bo wiedziałam, że jest taki dzień zawsze.
E, ja, e, a jak mi się coś zepsuło, to ja zawsze kładłam sobie do pudełka i no, zbierałam sobie te baterie. Przynosi się sprzęty elektroniczne i zużyte baterie.
Słodycze z pozytywną energią.